Cześć, słuchasz podcastu Mistrzowie eCommerce home kropka p l. Ja nazywam się Marcin Kowalik i dzisiaj mamy dla Ciebie, mówię mamy, bo za chwilę przedstawię mojego gościa, mamy dla Ciebie ciekawą historię, ciekawy case, ciekawe rozwiązanie problemu, który chyba dotyka nie tylko mnie, ale też i wielu innych właścicieli sklepów internetowych albo właścicieli zastanawiających się, czy być właścicielem sklepu internetowego w ogóle. Moim i waszym gościem jest Szymon Młynarczyk, specjalista do spraw marketingu Marketplace home kropka p l.
Cześć.
Hej, dzięki Szymon za czas. To ja Ci teraz opowiem, przed jakim ja stoję wyzwaniem i przed jakim pewnie wyzwaniem stoi wiele osób. Szymon, ja bardzo lubię pewne rozwiązanie do poczty internetowej. To rozwiązanie jest darmowe. A, co tam, powiemy. Lubię Gmaila, wiesz? Przyzwyczaiłem się do niego, szybko na telefonie z niego korzystam, e, poprzez przeglądarkę, jest super. Wiele moich, wielu moich znajomych ma mój adres w Gmailu, no i jest ok. Natomiast wydaje mi się, że już za chwilę ten mój biznes, ten mój sklep internetowy wejdzie na wyższy poziom. I, um, i tak zaczynam trochę odczuwać taki problem, że trochę nie do końca to jest profesjonalne, jak ja do moich klientów, nazwijmy to z kategorii premium, takich profesjonalnych klientów biznesowych, klientów sklepu internetowego albo też partnerów. Ja do nich piszę z takiego Gmaila, czyli tam w domenie jest coś tam, coś tam, małpa gmail kropka com. I, um, i powiedz mi, jak ja mógłbym to usprawnić? Czy, czy, czy w ogóle jest jakieś rozwiązanie na to?
No to na początek przyznam, że nie, nie tylko ty wpadłeś na ten pomysł, żeby założyć pocztę w Gmailu, bo w Polsce z ostatnich e, informacji, które uzyskałem na konferencji, czterdzieści sześć procent osób posiadających maile w Polsce korzystają właśnie z rozwiązania Google'a, czyli z Gmaila.
No aha. Mhm. I to tak, i to na razie bez podziału na osoby prywatne, firmy, tak? W jednym worku Polacy po prostu czterdzieści sześć, sześć.
Tak jest. sześć procent.
No to sporo, sporo.
Sporo. I większa część prawdopodobnie też postanowiła jakby kontynuować swoją przygodę z ekosystemem Google, ponieważ go znają bardzo dobrze, korzystają z niego na co dzień, tak jak wspomniałeś, mają dostęp w przeglądarce, w telefonie.
No tak, tak.
dziewięćdziesiąt procent pewnie albo i więcej rynku mobile w Polsce to Androidy, więc z kolei jakby tam musisz mieć Gmaila, więc dużo osób korzysta z niego na co dzień i tak samo Postanawia kontynuować tę przygodę w ramach firmy.
Mhm. Tak. Mhm.
Przy czym, tak jak wspomniałeś, wszystko jest dobrze i fajnie, dopóki nie przychodzi profesjonalny klient i zauważa gmail kropka com.
Mhm.
No nie do końca może to widzieć jako profesjonalne rozwiązanie, ponieważ masz swoją firmę, masz nazwę swojego sklepu, pewnie masz jakąś stronę internetową, więc masz swoją domenę, a korzystasz z darmowego rozwiązania, które nie do końca jest dedykowane firmom, nie jest jakby przystosowane do, do biznesowych rozwiązań.
Mhm. Hmm. No dobrze, no to, to w takim razie jak ja jako taki użytkownik przyzwyczajony do tego interfejsu gmailowego, do tych rozwiązań, do tych zakładek też, wiesz, tam ta społeczność, oferty, to jest super. Ja, ja to kupuję, dla mnie to jest ok. Też mam wrażenie, że te moje maile wysyłane z Gmaila nie giną gdzieś tam, wiesz, w przestrzeni, nie? Jak, jak wysyłam jakiś ważny e-mail do klienta albo do partnera biznesowego, to wszystko jest ok. No to jak, jak ja mógłbym sprawić, żeby no na przykład mieć, korzystać z tego Gmaila w mojej domenie, e, mojego sklepu albo mojego biznesu internetowego, e, jak, jak moglibyśmy do tego podejść?
No i tutaj Google dobrze wiedział, że, że takie wykorzystanie Gmaila jest i, i przygotował się na to. Wcześniej pewnie znałeś ten pakiet pod nazwą Google Apps for Work, obecnie jako G Suite.
Ok, kojarzę. Ok, G Suite.
G Suite.
Mhm.
Dość yy, magiczna nazwa na, dla, dla niektórych, na początek szczególnie.
Chyba dosyć taka nowa na polskim rynku. To nie jest pakiet, który istnieje od wielu lat. Pod tą nazwą.
Nie, to pod tą nazwą zdecydowanie nie.
Aha, okej.
E, więc jakby stąd czasami ta zagwozdka e, osób, które też często używają po prostu nazwy Gmail dla firm.
Mhm. Aha, okej.
Przy czym Gmail dla firm to jest bardzo takie skrócenie tego wszystkiego, ponieważ to jest cały jakby ekosystem biznesowy Google, który jest dostępny w ramach jednego pakietu biznesowego o nazwie właśnie G Suite.
Okej, czyli G Suite to jest dużo więcej niż tylko Gmail dla firm.
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak.
Okej, no dobra.
Zaczynając od tego, że rozpoczynasz swoją przygodę z Gmailem we własnej domenie. Startujesz z, z profesjonalnym adresem e-mail we własnej domenie.
Mhm.
Kończy się przygoda marcin kowalik małpa gmail kropka com.
Mhm.
Zaczyna się biuro, prezes, małpa marcin kowalik kropka p l.
Okej. Okej. Prezes brzmi lepiej.
Prezes.
Wiesz, marcin kowalik małpa gmail kropka com, jeżeli nawet taki adres istnieje, to nie jest jeszcze najgorzej. Gorzej byłoby rybeczka trzydzieści osiem małpa gmail kropka com i wysyłajcie tam swoje zamówienia, nie?
Tak, to zdecydowanie. Chyba, że jesteś sklepem akwarystycznym.
To już... Tak, no, no dobra, ale powiedzmy to, te czasy już powinniśmy zostawić za sobą, tak?
Zdecydowanie tak.
Takiej komunikacji i komunikowania się z klientami takimi adresami, nie?
Jasne, zdecydowanie tak. Dodatkowo, tak jak wspomniałeś, to jesteś ty, ale rozwija się twój sklep.
Mhm. Mhm.
Jakby coraz więcej za- pracownicy dochodzą.
Pracownicy.
I teraz kolejnym jakby wyzwaniem jest zarządzanie też całą pocztą w, w firmie.
Mhm.
Kwestia jakby zakładania albo, broń Boże, wykorzystywania kolejnych adresów prywatnych do celów firmowych, no może się skończyć nie najlepiej, szczególnie, że wiemy, że są rotacje pracowników, przychodzą, odchodzą i kwestia wykorzystywania ich prywatnych maili albo zakładania prywatnych, w sensie firmowym, ale wciąż prywatnych kont, nie, nie biznesowych, może spowodować to, że gdzieś ta poczta albo zginie, albo ktoś ją wykasuje, celowo bądź niecelowo.
Okej. Tak. Tak. Albo konkurencja przejmie w jakiś sposób. Mhm.
Zdecydowanie tak. I to powoduje, że jakby trudno jest zarządzać całą komunikacją w firmie.
Mhm.
Wykorzystując G Suite dostajesz dostęp do konsoli administracyjnej i tam spokojnie możesz kontrolować wszystkie adresy e-mail, dodawać kolejne, bo przecież firma może się rozrastać, usuwać konta e-mail, które już nie będą aktywne, ponieważ pracownik odszedł.
Mhm. Tak.
No i to wszystko będziesz mógł po prostu zarządzać z jednej konsoli. Będziesz świadomym szefem, który może spokojnie spać, że nic mu się nie stanie z zamówieniami, z fakturami, to nigdzie nie wycieknie. Bo przecież też kwestia jakby kolejna tutaj RODO, tego magicznego hasła, które jest bardzo ważne w kontekście bezpieczeństwa, może spowodować, że taki wyciek i nagle wypłynięcie, że korzystasz z rozwiązania niebiznesowego, no też nie, nie zadziała poprawnie wizerunkowo na, na twój sklep, na twoją firmę.
Tak. Mhm, mhm. To ciekawe, bo wiesz, e, pewnie wielu właścicieli sklepów internetowych pomyślało o, o takich oczywistych punktach do spełnienia, jeżeli chodzi o RODO, a podejrzewam, że siła przyzwyczajeń, fakt, że wielu klientów i wielu naszych znajomych ma ten jeden konkretny adres e-mail do nas, te wszystkie rzeczy pewnie spowodowały i powodują nadal, że wiele osób dalej, tak jak ja, tak jak ja za-, zaczęliśmy tą, tą historię od mo- mojej historii, e, tak jak ja, korzysta dalej z właśnie takich prywatnych, darmowych rozwiązań, które z RODO na przykład nie są do końca za pan brat, tak, delikatnie mówiąc, okej.
Nie są za pan brat. <laughs> To za pan brat. Tak, oczywiście.
Okej. No dobrze, czyli zaczęliśmy od, od tego, że mogę mieć ten mój adres, no niech będzie prezes małpa domena mojego sklepu kropka p l. To brzmi fajnie. To od tego zaczęliśmy i to już, to już jest, to już buduje profesjonalny wizerunek, e, właściciela sklepu internetowego. No, z tym prezesem to może przesadziliśmy, bo to też chyba nie powinno być do końca tak, że prezes odpisuje na każde zamówienia od klienta, ale niech będzie biuro, czy też sklep małpa domena sklepu kropka p l i tak dalej.
Jasne.
Okej, wspomniałeś o, e, o tym, że posiadając taki, taki pakiet G Suite można mieć też panel, dzięki któremu mogę zakładać nowe skrzynki e-mail, mogę usuwać, mogę nimi zarządzać, dzięki czemu jestem przygotowany już na ro-, rozrośnięcie się mojej firmy, tak, i na przyjmowanie nowych, pracowników. Okej, no ale mówiliśmy na początku, że G Suite to jest dużo, dużo więcej niż Gmail dla firm, bo żeśmy od tego w cudzysłowie Gmail dla firm wyszli. To co to jest to dużo więcej? I jak mi się to może przydać w moim sklepie internetowym?
Tak, zdecydowanie. Tak, zdecydowanie to tak jak wspomniałem, jakby wyszliśmy od tego Gmaila, bo to rzeczywiście jest najpopularniejsze rozwiązanie w pewnym momencie i, i dużo osób to y, jakby identyfikuje G Suite'a z Gmailem, y, ale to też jest y, powiększona przestrzeń na y, pliki zarówno na poczcie, jak i na dysku Google.
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Przecież prowadzisz sklep, robisz pewnie jakieś produktowe zdjęcia, e, robisz jakieś grafiki do sk-, do swojego sklepu, na swoją stronę i to wideo reklamowe, to też zajmuje miejsce, a najlepiej to przy-, przytrzymywać też w jednym ekosystemie, tak żebyś miał zawsze do tego dostęp zarówno z telefonu, czy z przeglądarki, e, i to powoduje, że tego miejsca, jej zapotrzebowanie na to miejsce rośnie.
Tak. Wideo reklamowe, to. Mhm. Pewnie. Mhm. Jasne, czyli co, jak e, chcę wymienić na stronie e, setki zdjęć, no i te, te zdjęcia gdzieś ten grafik powinien mi pokazać, żebym ja zaakceptował, tak, ten grafik, z którym współpracuję, to mogę razem z nim współpracować właśnie w, w ramach tego jednego dysku Google'owego, tak?
Tak jest, udostępniając pewnie też jako bezpieczny link na zewnątrz organizacji, gdzie dostęp możesz określić, czy ktoś może do-, edytować te pliki, czy może nimi zarządzać, a, kasować, czy też tylko i wyłącznie wyświetlać.
Okej. Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
I w G Suite Basic, bo też w sumie możemy wspomnieć, jak się dzieli usługa G Suite'a. G Suite w home kropka p l dostępny jest w ramach planu Basic oraz Business, to jest takie bezpośrednio dostępne na stronie.
Mhm.
Rozwiązanie Enterprise również posiadamy. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, no to wówczas zachęcamy już do kontaktu bezpośrednio z naszą infolinią.
Enterprise to znaczy, że tam inne pakiety niż Basic albo Business mogę kupić, tak?
Bardziej zdecydowanie jakby rozrośnięte w kontekście bez-, bezpieczeństwa, no i jakby zdecydowanie kierowane ku już takim największym firmom, przedsiębiorstwom.
Okej. Mhm.
U nas ze strony, tak jak wspomniałem, G Suite Basic, tam oferuje Google przestrzeń trzydzieści giga, czyli dwukrotnie większą niż to, co posiada się w wersji darmowej, lub w wersji Business jest to jeden terabajt dla użytkowników, którzy mają mniej niż pięć kont e-mail osobnych.
Mhm. Okej.
Czyli jeżeli zatrudniasz...
Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs>
Ter-, jeden terabajt, jeżeli mam mniej niż pięć adresów e-mail.
Tak jest, tak jest. Tak jest. W sensie pięć kont użytkownika.
To się wydaje, pięć kont użytkowników, to się wydaje bardzo dużo.
Tak jest. Tak, tak. A wyobraź sobie, że jeżeli masz ich pięciu, to masz nielimitowaną przestrzeń.
Mhm. Okej.
Hulaj dusza, piekła nie ma wtedy.
Okej.
<laughs>
Okej. Nieźle. Dobra, o jakich jeszcze em, ważnych funkcjonalnościach G Suite powinniśmy powiedzieć dla osób, które albo mają sklep internetowy, albo, albo planują założyć sklep internetowy i wiedzą, że jakby to będzie rosła ta ich firma w kontekście albo organizacji pracy, albo właśnie tego, em, wizerunku profesjonalnego sklepu internetowego.
To też dużym ułatwieniem na pewno jest tworzenie e, tak zwanych aliasów w ramach, w ramach G Kochamy aliasy, w ramach G Suite'a są to grupy, e, do których podłączane są powiedzmy kilka adresów e-mail i wówczas e, też łatwiej to kontrolować, Sprzedaż dostaje i nagle kilka osób jest powiadomiona o tych, że jakieś nowe zamówienie, mówiąc kolokwialnie, wpadło do sklepu, czy też jakaś nieopłacona faktura z naszej strony, et cetera, et cetera.
O, kocha-, wszyscy kochamy aliasy. Mhm. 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 Tak. I wtedy pani Zosia księgowa dostaje i pan windykator Jacek.
I dokładnie tak, i wtedy jest raban podnoszony w firmie, <laughs> bo coś tam się wydarzyło.
Tak.
To też jak, jak wspomnieliśmy, Gmail nie przynosi własności dokumentu, tylko udostępnia go i zapewnia do niego dostęp. Twórca dokumentu pozostaje jego właścicielem wówczas.
Okej.
Pakiet G Suite umożliwia także tworzenie kopii zapasowych danych, które masz w Google. Nie wiem, czy zastanawiałeś się kiedyś właśnie, co się stanie, gdy usuniesz jakiś plik przypadkowo z dysku Drive, czy, czy wa- ważnego e-maila.
Hmm.
Windykator Jacek usunął, tak?
Wiesz co, kiedyś w którymś odcinku tego podcastu chyba padło takie stwierdzenie, że e, prawdziwi twardziele backupów nie robią, e, ale ja mogę nie być nazywanym prawdziwym twardzielem.
Mhm.
Ja zrobię backup, wiesz?
Okej. To też jest powiedzenie, powiedzenie takie, że ludzie dzielą się na tych, którzy nie wykonują backupu, nie, nie wykonują kopii zapasowej i na tych, którzy dopiero tę kopię zapasową będą wykonywać, bo utracili dane po raz pierwszy i się, się do tego backupu przekonają.
Zrobię backup. Aha. <laughs> Róbmy backupy.
Tak jest. W przypadku G Suite masz tutaj zdecydowanie większe możliwości. Właśnie aktywacja wykonywania kopii zapasowych w chmurze Drive. Taka kopia będzie przechowywana do momentu, nawet gdy przez dłuższy czas przestaniesz korzystać z danego konta lub urządzenia.
Okej.
Więc to też jest bardzo ważne, że nic nie stoi na przeszkodzie, aby te pliki przywrócić. Na przykład straciłeś je dwa tygodnie temu i chcesz je przywrócić.
Mhm.
Więc to też jest bardzo, bardzo istotne z punktu widzenia funkcjonowania firmy, bo nieraz pewnie ktoś przypadkowo skasował maila, zapomniał o tym, albo robił czyszczenie skrzynki, tak, ze, ze spamu na przykład, nie?
Tak. Tak.
I gdzieś nie, nieopatrznie usunął większą jakby część e-maili, no a, a tam zaplątał się, zaplątał się bardzo ważny e-mail dla firmy.
Mhm. Mhm. Wspomniałeś o spamie.
Tak jest. Spam to też bardzo istotna <laughs> część działania firmy. Pewnie zapisuję w sensie yy, odbierania, tak jest, odbierania.
Znaczy, w sensie e, odbieranie tego spamu i niszczenie go i sprawienie, żeby nie zajmowało nam dużo czasu w tą stronę. O, jasne, okej, tu mamy zgodność, to dobrze.
Zdecyd- o to, o tak, o to mi chodziło, tu mamy zgodność pełną. E, tutaj też jakby te filtry są zdecydowanie bardziej zaawansowane niż w darmowych Gmailach, bo darmowy Gmail, mimo że też ma filtry, które są zaawansowane, które starają się nie przepuszczać spamu, no przyznajmy, że czasami gdzieś tam jakiś pan z zagranicy oferuje fortunę.
Mhm, mhm, mhm. Mhm.
<laughs> Takich sytuacji w G Suite po prostu nie ma i takich, yy, takich spamowych, typowo newsletterowych, na których po prostu nie chcemy, nie mamy czasu, nie potrzebujemy, nie są przepuszczane przez G Suite'a.
Jasne. Mhm. Mhm. Czyli co, to w ogóle te, te maile, to nie jest tak, że one tam lądują w spamie, tylko one w ogóle nie docierają do mnie, tak?
Tak powinno być.
Okej, okej.
Jeżeli docierają, no to gdzieś być może.
Można oflagować, tak, żeby nie docierały.
Tak jest.
Rozumiem. Super. To ja ci powiem, Szymon, tak. Jest jeszcze jedna fajna rzecz, za którą lubię Gmaila. Co, co prawda my tu mówimy o G Suite, ale ja ci ciągle przypominam, dlaczego lubię Gmaila.
Tak jest.
W Gmailu inaczej. Ja mam dobrą pamięć, ale krótką.
E, e, tak, tak.
Jak każdy pewnie.
I wiesz, jak um, wiem, że tych maili prze, przemieliłem, przerobiłem setki, tysiące, to pamiętam czasami, że w jakimś mailu jakiś klient coś do mnie pisał i użył jakiegoś sformułowania, no na przykład, nie wiem, granatowy garnitur w białe prążki. Ja szukam tego maila po tych słowach kluczowych. I w Gmailu jest super, że przez wyszukiwarkę znajdę ten konkretny e-mail, tą konkretną wiadomość. I teraz e, jak to będzie w G Suite?
Okej. Powiem Ci więcej, że w G Suite będzie jeszcze lepiej, szczególnie korzystając z pakietu G Suite Business, ponieważ tam dodatkowo otrzymujesz Cloud Search, czyli taką wyszukiwarkę firmowych treści, troszeczkę taki wyszukiwarka Google dla firmy.
Okej. Okej. O, ciekawe.
Wyobraź sobie lepiej, pamiętałeś jakiś załącznik z jednego maila, ale nie możesz go znaleźć, nie możesz sobie przypomnieć, w jakim to było mailu.
Mhm, mhm. Mhm.
To był jakiś tam plik, zdjęcie i wpisujesz tę wyszukiwarkę nazwę pliku.
Tak. Okej. I znajduje mi wyszukiwarka tego maila, ten e-mail.
Wy, wy, znajduje maila i każdy element, i nie tylko w mailu będzie to szukało, będzie to szukało na Google Drive'ie, będzie to szukało w kalendarzu.
Mhm. Okej.
Cały twój ekosystem G Suite'owy zostanie przeszukany pod kątem twojego zapytania.
Mhm. Mhm. No dobra, to, to wspomniałeś o, o, przed chwilą też o przeszukiwaniu kalendarza. To ja podniosę poprzeczkę, bo, bo ja czasami tak mam, że jak sobie założę jakiś termin w kalendarzu, tym moim gmailowym, to ja tam czasami robię notatki, na przykład ze spotkania w tym kalendarzu. Może nie jest to optymalne wykorzystanie kalendarza, ale nieważne. Ważne, że mam wszystko w jednym miejscu.
Jasne.
To teraz e, rozumiem, że ten e, kalendarz również jest też częścią G Suite'a.
Oczywiście jest zintegrowany, czyli jeżeli proponujesz jakiś e, termin poprzez Gmaila, no to jednym klikiem zapiszesz go w kalendarzu, udostępnisz to wydarzenie swoim współpracownikom, ponieważ to powiedzmy jest bardzo ważne spotkanie wewnątrz firmy.
Okej. Mhm. Mhm. Mhm.
Przyjeżdża klient, chce, żeby dwie, trzy inne osoby były zaangażowane, to wszystko będzie zintegrowane.
Mhm.
Dostaniesz przecież powiadomienie też na telefon, że zbliża się takie spotkanie.
Mhm.
Wszystko będzie zintegrowane e, dzięki temu pakietowi i to nie tylko będzie działało w ramach kalendarza, ale w ramach także innych aplikacji.
Mhm.
Ale tak jak widzisz, zaczynaliśmy od maila, jak mail ma być wizytówką profesjonalnego sklepu.
Tak, bo to był w ogóle...
Weszliśmy w G Suite'a i moglibyśmy w ogóle opowiadać pewnie jeszcze przez godzinę, jak w tym systemie, ekosystemie Google możemy się poruszać.
Tak, to wiesz co, to ja myślę, że my powinniśmy się umówić jeszcze na jedno spotkanie na temat w ogóle, nazwijmy to, biurowych wykorzystań możliwości G Suite'a i innych aplikacji pakietu G Suite, bo w ogóle tematem tego dzisiejszego naszego spotkania właśnie miało być to wykorzystanie w profesjonalny sposób profesjonalnego adresu e-mail i profesjonalnej poczty do też tworzenia wizerunku sklepu internetowego. Bo tym moim największym wyzwaniem było właśnie to, że widzisz, no mam Gmaila darmowego w mało atrakcyjnym adresie, w, w domenie no, fajnej gmail kropka com, ale, ale nic nie mówiącej, e, jeżeli chodzi o moją branżę i jeżeli chodzi o mój sklep internetowy.
Jasne. Znanej na pewno.
I, e, w takim razie wygląda na to, że powinienem się zastanowić nad przesiadaniem się z Gmaila, e, na G Suite'a. I rozumiem, że jeżeli będą, e, jakieś wyzwania dotyczące, nie wiem, migracji maili, czy też, e, importowania jakichś treści, kontaktów, czy też zakładania, to rozumiem, że, e, home kropka p l mi w tym pomoże.
Zdecydowanie właśnie jeszcze miałem dodać na koniec, żebyśmy nie zapomnieli o migracji, bo jak już korzystałeś z tego Gmaila w firmie, no i troszeczkę by było Ci przykro je nagle stracić.
No mam tam tysiące maili.
Nie?
No tak.
Rzeczywiście migracja oczywiście danych jest wykonywana, jest wykonywana przez naszych ekspertów, wdrożeniowców technicznych.
Mhm.
Nie ma z tym problemu, jeżeli użytkownik ma jakieś wątpliwości bądź pytania, może spokojnie zadzwonić na naszą infolinię, bądź też odwiedzić naszą stronę home kropka p l łamane na G Suite i tam zobaczy jakby opis usługi, porówna sobie bezpośrednio też G Suite'a Basic i Businessa, o którym wspominaliśmy, oraz znajdzie numer telefonu do naszych specjalistów.
Mhm. Okej. Dobrze, no to ja w takim razie już ten, ten mój czarny scenariusz wiecznego korzystania z dobrego, acz darmowego rozwiązania Gmail już, już nie jest dla mnie taki czarny. Już wiem, że mogę mieć fajny adres w domenie mojego sklepu internetowego, że to dalej będzie środowisko zbliżone do Gmaila i że to będzie środowisko G Suite, Google'a. Wiem, że możecie mi pomóc w tym w migracji, wiem, że nie stracę danych, wiem, że mogę mieć też dodatkowe funkcjonalności typu backup, cloud search i, i wiele innych rozwiązań i że G Suite to nie tylko Gmail na sterydach dla firm, to coś więcej.
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak.
Dobrze. Szymon Młynarczyk, specjalista do spraw marketingu Marketplace home kropka p l, był dzisiaj moim i waszym gościem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.